Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Mamy dwunastego grudnia, a już dzisiaj y, zostali ogłoszeni piłkarze nominowani do Team of the Year FIFA dwadzieścia. No i robi się ciekawie, słuchajcie, chociażby dlatego, że Neymar jest tutaj, nie wiem czemu, bo nawet y, w Złotej Piłce nie był nominowany Neymarito, który zagrał z dwadzieścia trzydzieści spotkań podczas całego y, roku. Ale pewnie e, społeczność go wybierze, chociaż zobaczymy. No ja na pewno będę wybierał pod kątem tego, co ci piłkarze też osiągnęli na e, tych prawdziwych boiskach, bo to głównie też o to chodzi. No ale teraz, moi drodzy, jeżeli chodzi o głosowanie, e, link też Wam podrzucę do, e, w komentarzu. E, jak ktoś będzie chciał coś zagłosować, to śmiało możecie się zalogować, zagłosować i otrzymać stroje. Oto takie właśnie. Myślę, że ten biały garniaczek tutaj idealnie by pasował do mnie. Yy, także tutaj wystarczy, że się za, yy, zalogujecie, zagłosujecie, no i wtedy otrzymacie te stroje potem mm, w FIFA, ale to już będzie jakoś e, wraz ze startem toty, czyli chyba szóstego stycznia, jak dobrze widziałem. Moi drodzy, jak widzicie, u mnie na bramce już jest Alisson, no zawodnik, który najbardziej zasługuje, jeżeli chodzi o pozycję bramkarza, chociaż jeżeli chodzi o FIFA, to wiadomo, że Ter Stegen w tej FIFA jest naprawdę przekocurem i pewnie Ter Stegen e, tutaj mógłby się znaleźć pod kątem FIFA. Natomiast jeżeli chodzi o osiągnięcia, no Alisson wygrał Copa America, wygrał Ligę Mistrzów, wspaniały sezon w Liverpoolu. No jeżeli mówimy o Liverpoolu, lewa obrona Robertson. Tutaj jeżeli chodzi o L O, no za dużego wyboru tak naprawdę też nie mieliśmy, więc myślę, że ten Robertson no naprawdę zrobił, zrobił robotę dla Liverpoolu, a obok niego jego kolega z drużyny Virgil van Dijk, zresztą nie przypadkiem zajął drugie miejsce i o włos, o włos przegrał z Leo Messim starcie o, o tą złotą piłkę. Drugi Jesio. Tutaj słuchajcie, dałbym De Ligta. Wspaniały, wspaniały rok tego zawodnika. Kapitan Ajaxu Amsterdam już w tak młodym wieku. No i pokazał, pokazał naprawdę klasę i to w lidze, i to w Lidze Mistrzów, dlatego myślę, że tutaj De Ligt. Z prawą obroną mm, mam tutaj, prawdę mówiąc, największy problem, bo O, bo na tym po tak naprawdę mamy tylko dwóch zawodników. Jest Kimmich i jest Alexander Arnold, więc spośród tych dwóch, no to wiadomo, że wybieram Aleksandra Arnolda. E, tutaj no dużo jest tych graczy Liverpoola, ale też nie ma co się dziwić, no Liverpool najwięcej, e, najwięcej, słuchajcie, tutaj ugrał. No dobra, to przechodzimy, słuchajcie, na pomoc. No jeżeli chodzi o pomocników, no to trzymając się tego mm, Ajaxa Amsterdam, myślę, że De Jong śmiało tutaj na e, pozycji S P K e, może sobie mm, poradzić. Na S P D niesamowite N'Golo Kante jak co roku. No i tutaj, tutaj się zastanawiałem, bo e, Myślami o Wijnaldumie, myślami o jakimś Fabinho, Modriciu, De Bruyne, ale ostatecznie mój wybór pójdzie na Ziyech. Ziyech z Ajaxu Amsterdam. Jak sobie pomyślimy, to co on wyczyniał w Lidze Mistrzów, jakie on akcje tworzył, jak on mijał rywali, jak, jak on strzelał bramki, jego statystyki pod kątem asyst, bramek w roku, czy to w sezonie są naprawdę olśniewające, no i zachwycił i podbił serca wielu, wielu kibiców, dlatego dla mnie Ziyech znajdzie się w tej <clears throat> jedenastce Toty. Jeżeli chodzi o napad, no tutaj, tutaj będzie się działo, co? <laughs> Ach, jestem Neymarito, no ale słuchajcie, Neymarito u mnie nie będzie, Neymarito u mnie nie będzie. Jeżeli chodzi o lewe skrzydło, to u mnie pojawi się Mane, Sadio Mane, też czwarte miejsce, jeżeli chodzi o złotą piłkę, jak najbardziej zasłużone. No i ten Mane u mnie na tym L W się pojawi. Na prawym skrzydle nie kto inny, zwycięzca złotej piłki Leo Messi. No a na N C, moi drodzy, patriotycznie i też apeluję do wszystkich Polaków, zagłosujmy na Roberta Lewandowskiego. Także moi drodzy, śmiało wybierzmy Polaka, potrafimy się zjednoczyć, nieraz to pokazaliśmy. Yy, dlatego liczę, że tutaj Roberto znajdzie się w tym toty, natomiast będzie na pewno mega ciężko, no bo wiadomo, tutaj też jest Mbappé, jest Cristiano Ronaldo, yy, Son, wielu wspaniałych yy, zawodników i nie dałoby się wszystkich niestety umieścić w składzie. No ale tak wygląda ostatecznie moja jedenastka toty. Alisson, Robertson, Van Dijk, De Ligt, Arnold, Kante, Ziyech, De Jong, Mane, Messi i Robert Lewandowski. Także moi drodzy, zostawiajcie łapki w górę, żeby ten Robert Lewandowski trafił do toty. No i głosujcie, pierwszy link w opisie. Ja się z wami żegnam, życząc, życząc miłego wieczoru. Trzymajcie się, no i na razie.